Numer polega na tym, że na mnie już, na nas właściwie czeka Haneczka i nas nagrywa. Milka za Chiny jej nie widzi, ani nie czuje. Nie wiemy czemu. Tak była zakręcona tutaj nowymi terenami, wszystkim. O, rozkojarzona, patrzy na nią, ale jej nie widzi. I uwaga, co się zdarzy za chwilę. Jeszcze nie widzi, ja tam pokazywałem z daleka, że nic jej nie wołaj, nic jej nie wołaj. Jest na nowym osiedlu, w nowym miejscu. Patrzy, patrzy dookoła, wszędzie patrzy, tylko nie na Haneczkę. I uwaga, uwaga!
Teraz zobaczyłam, ale jak dostrzegła, słuchaj, ona tak. Milunia, cześć, jaka niespodzianka, co? Jaka niespodzianka, jaka niespodzianka, Miluniu. Świetne to było. Miluśku. Ona rozkojarzona, wiesz, to nowe miejsce. I ona ten, i tak, ona tak. Od razu uszy, łepek, znaczy oczy szerokie. <laughs> Moja kochana Miluśka, gdzie pan jedzie? Gdzie pan pojechał? Chodź, Piciu, tak? Chodź, Piciu, chodź. Szukaj pana. <laughs> Świetne to było, <laughs> świetne to było, ty. Nowe miejsce, Miluniu.